Widać, że część wyborców nie przyznawała się do tego, że głosuje na Karola Nawrockiego, co może nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem, zważywszy na całą atmosferę, która była wokół kampanii, że jeśli dało się przez 2 tygodnie stracić tylu wyborców, przemnożyć swoich wrogów, to tym bardziej przez 2 lata można coś takiego zrobić. Widać było, że te pierwsze problemy, nazwijmy to łagodnie, <laughs> słabości, o to eufemistycznie, czy po prostu trupy w szafie, no tak to trzeba powiedzieć, które wypadły w przypadku Nawrockiego, no to oczywiście było widać tam i w sondażach i tak dalej, i w pewnym zachwianiu, także w samym obozie Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast później, jak to zostało podjęte już nie przez media, tylko przez polityków, przeciwników, w szczególności z partii rządzącej, no to się nagle okazało, że oni sami zdewaluowali te oskarżenia. To jest jedna z nauczek, naprawdę kampania negatywna jest bronią obosieczną. No tak, rekonstrukcja była planowana pod kątem zwycięstwa Trzaskowskiego. No to <laughs> czy teraz będzie tak łatwo? Właśnie w sytuacji, w której jest to wyzwanie, które może się tak skończyć, że to zacznie się oskarżeniami, że jedni mówili, patrzcie, nie trzeba było tam machać tęczową flagą, a drudzy mówili, słuchajcie, trzeba było bardziej machać tęczową flagą, no i skończy się tym, że się to wszystko rozleci. Przecież rozumiem, że teraz zabiegi Prawa i Sprawiedliwości względem PSL-u raczej się tylko nasilą, a podstawy będą zdecydowanie mocniejsze niż te, które widzieliśmy jesienią 2023 roku. Może być przedstawiana oferta pod tytułem, słuchajcie, no przyłączajcie się do nas teraz, to nie pójdziecie siedzieć, a jak my przejmiemy władzę w 2007, to pójdziecie siedzieć. No, wchodzicie? Na razie nie było widać ani śladu tej pokory. Na razie panowało wewnątrz takie przekonanie, że jesteśmy genialni i nie zrobiliśmy absolutnie niczego złego i Polacy nas odsunęli, bo zostali oszukani albo przez pomyłkę, albo lepiej w ogóle nie myślimy o tym. Dlaczego przegraliśmy wybory 2023 roku? W zasadzie przecież je wygraliśmy. No była przecież oficjalna opowieść, chociaż no to tak wygrali, jak Rafał Trzaskowski wygrał pierwszą turę wyborów prezydenckich.